Dostałam nagrodę Meraki za holistyczne podejście do pacjenta. To zajęcie się całym pacjentem, wszystkimi jego problemami, nie tylko jakimś drobnym defektem, z którym pacjent najczęściej przychodzi, ale podejście do pacjenta jako do osoby, do człowieka, objęcie go taką całościową opieką, poradą. Nie jest to łatwe. Bardzo często musi minąć trochę czasu, zanim pacjent przyzwyczai się do lekarza, a lekarz przyzwyczai się, pozna swojego pacjenta, ale kiedy już to następuje, wtedy mamy dużo większe zaufanie do siebie nawzajem i dużo łatwiej nam współpracować. Jest to relacja o zaufaniu, a lojalność jakby wypływa z tego w sposób zupełnie naturalny. Jeżeli komuś ufamy, jeżeli ta osoba nas rozumie, to wtedy chętnie do takiej osoby wracamy. Wtedy lekarz przestaje być tylko lekarzem, zaczyna być po trosze powiernikiem, może nawet odrobinę przyjacielem. Byłam zaskoczona. Dokładnie w momencie, kiedy miano ogłosić właśnie mnie jako osobę nagrodzoną, zadałam pytanie, co trzeba zrobić, żeby dostać taką nagrodę dziewczynie, która siedziała obok. Trzeba kochać swoją pracę. Ja jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że po wielu latach poszukiwań wreszcie mam taką pracę, że ja nie chodzę do pracy. Nie odbieram tego jako pracę, to moje hobby.